To.
Musisz pituś spierdalać.
Ja będę się napierdalał z nimi.
No to Spencer
Dobra.
napierdalasz ich mini, chronisz naszego, czy co robisz?
Ja
Nie wiem, jak lepiej.
już pojadę na metę.
Oho.
Hej.
Co?
Co?
A, dobra, nie ma.
Panowie, proszę. Auć. Auć.
Co tam się dzieje?
Ale wyruchany.
Wow!
O kurwa.
<laughs> Nice, nice, nice. Uciekaj, czerwony!
Oj, oj, oj.
Jadę, jadę.
A może się popchać?
Popchaj mnie.
Dobra.
Goni ich mini.
Pchnę cię tak, że nawet nie poczujesz.
Spencer chroni naszego, nie?
A gdzie on jest?
No to ty zostawiłeś go? No on jest z tyłu daleko. Bury go na pewno napierdala.
<laughs>
Zawracaj, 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 kurwa.
Kurwa. A ja myślę, że z tyłu już nikogo nie ma.
No masz po lewej, masz ten.
Wow!
<laughs>
Po lewej masz Spencer ten, kurwa. Suwak. To ten z tym białym to znasz.
No, no, no. No ale Burego nie widać.
No, no Bury za nim pewnie.
Kurwa.
Tak jest dobrze?
Dobrze jest, jazda.
Chyba nie.
Ja powiem, że wasz mini nie może ruszyć z miejsca.
Tak jest dobrze.
Kurwa. <laughs> Co się odjebało?
Zobacz, gdzie jest Spencer, czy nie?
No jestem, no.
Odpuszczę na chwilę.
No i wal go.
Napierdalaj tego z tyłu, co?
A, dobra. A.
O kurde, ale
Spencer wyjebał swojego, wyjebał go w pole.
<laughs>
<laughs> No ale przynajmniej dobrze to jest.
Znowu wyjebał swojego.
Nie, nie.
Chyba nie muszę Pit napierdalać go tam.
Ja nie.
<laughs> Czemu?
No.
Aha.
A pizdę tam.
No, możecie jechać spokojnie, ja tu się zajmę tym niebieskim gnomkiem.
A ty masz Kondi na sobie kogoś?
Nie?
O.
Możemy sobie pochillować bombę.
<laughs> Auć.
Kurwa jebane.
Ja to jadę w las.
<laughs> Ja idę im pomóc.
<laughs>
Dobra, czekajcie, bo mini uciekł.
A da się tak w pizdu w las?
No nie, nie da się.
Jadę.
Ej, subarki tu stoją.
Gdzie?
Tu za płotem.
Jadę.
Spróbuj się przebić przez ten płot. <laughs>
Dobra, już jadę.
Dzięki, że mi przywiozłeś reklamę, ale nie o to prosiłem.
Mini jedzie!
O kurwa, bo jadą. A, jest dużo czasu.
To ty też jedź.
Dobra.
My pozwiedzamy sobie mapę. Jak będzie coś ciekawego, to tam jedź.
O, tu coś po prawej jest.
Kurwa.
No, tu nudy chyba.
Nudy nawet ludzi nie ma. Kto by chciał to oglądać w sumie? <laughs> Co tam było? <laughs> Światłość.
Ja to bo już <laughs> przeteleportowało.
Kibice. Ja tu zrobię jakąś popisówę. Czekaj.
Driver co dla bajerów na czasie.
No, no, no.
O kurde.
<laughs> Ale robisz.
Bo sam się wyjebał.
Ja też chcę, ja też chcę.
<laughs> Dawaj. Chcę zobaczyć, jak mini driftuje. <laughs> Ty nie masz kapcia, kurwa, w przedniej lewej? To tak wygląda. Dobra, jedź, bo są coraz bliżej. Jedziemy, zatrzymamy się gdzieś tam.
O, oni tu jadą tyłem, oni sami blokują swojego. <laughs>
O, tutaj!
Weź.
Pato.
Snap on. <laughs> Nice.
Ja tu do porządkowego wjechałem. <laughs> O kurwa.
O, ale mocny <laughs> słów. O kurwa, co jest?
Co jest?
Ale bomba. Ale bo oni coraz bliżej są.
No. Dawaj, dawaj.
No, trzeba jechać.
Ja zobaczę, co słychać w jeziorze. <laughs>
Są rybki?
Rybek nie ma, ale też jest spoko. O, kurwa, jadą!
Co to?
Jadą! Co? Przeteleportowało mnie za ścięcie zakrętu.
No.
Mnie też.
Nie można tak ścinać.
Ole, tu chatka jest. O, słyszę kogoś, jak se jedzie.
Wow, wow, wow. Ty, to jest skrót.
Dozer, ty gdzie jesteś?
<laughs> Gdzie ten skrót?
Za wami.
<laughs>
Przez te? Przez most?
Próbuję tutaj zjechać. Ale mi nie pozwala. O!
Dobrze.
Mam quit nadusić?
Nie.
Tak.
<laughs> Nie, ani się masz.
Dobra.
Jak wrażenia?
Spencer miotało, co?
Easy.
Chujowo. Kurwa, ja to w ogóle nie mogłem nic zrobić tam.
Ja też.
Zamiast Burego trafić, to trafiłem na tego naszego.
<laughs>
No bo tu kurwa miota w chuj, to tak jest, wiesz. Jak pierwszy raz to grosz, to...
Pitanza.
Ale mini to tak pojedziesz, to mini jedzie tak wolno, że nie da się spierdolić zakrętu. To ewentualnie, że ciebie pierdolną.
Dobra.
Teraz na śniegu to wszystko się da.
Kondi z bedą. A co ja za kurwa samochodzik? Idiot.
Takie jak wybrałeś.
Z kim ja jestem tutaj? Z Pitem.
No ze mną, no.
Dajemy BD?
No kurwa, essa, a chuj. Wypierdalać. Auć.
Jazda! O kurwa!
Ja gwiazda.
Szybę mi zbiłeś!
A to się coś zmieniło, czy tak samo jest?
W sensie?
Ten jak idzie.
Teamy są takie same.
No jesteśmy niebiescy, tak?
Tak.
O! Koledzy, zostałem spacyfikowany. Dobra, jadę dalej.
Zostaw go, kurwa. Bury napierdalasz będę, czy co?
Mini napierdalam.
Dobra. Wypierdalaj. Tam, dobrze, pod ścianę. <laughs> Nie.
Ten co idzie bokiem.
Na chuj mi droga.
No kurwa.
Ej!
A, bo tu jest mini.
No bo teraz mnie wyjebali przed chwilą.
<laughs>
A mnie ktoś wykurwił. O, siema.
Siema. Jedź tam zrobić porządek.
Jadę.
Ja jadę naprzód.
O kurwa, nie taki porządek, ja pierdolę.
<laughs> No kurwa, dali.
Chłop całe ogrodzenie rozjebał. Ej, musimy to anulować, bo przegramy.
Ej, bo...
Trzeba anulować.
Ja pierdolę.
To widzę, że Spencer na razie toczy walkę sam ze sobą.
Kurwa.
Dokładnie.
Ile tu trzeba hamować przed, kurwa, przed tymi zakrętami, bo już mnie pojebie zaraz coś.
Mini w ogóle.
No mini ta, ale tymi gównami, no to...
Tam się zaraz spotkacie chyba. Bory, jak sytuacja? Będziesz w stanie tam wykurwić miniaczowi?
No dojeżdżam do mini.
Okej.
Czemu tu mi nie pokazuje ten samochód przede mną, kto to jest?
To ja jestem.
Jak kolor.
A czemu mi nie pokazuje, że jesteś czerwony?
Jak nie pokazuję? Masz tam po lewej też napisane, pokazane. Na mapie u góry masz pokazane.
A na radarze masz pokazane.
No to tak, ale nad tobą nie ma czerwonego dwójki.
Ale dalej.
A
Macie chwilę, żeby nadgonić.
No próbuję. Widzę was już na radarze.
O, ta kurwa.
Oj, chuj, bombki strzelił.
Oj, utknąłem.
Ło!
Ale żem go w drzewo wyjebał.
Kurwa, tu części leży. <laughs>
Walnijcie tam jeszcze Kondiego.
Jadę.
Blisko, blisko jest.
Nie jest dobrze.
Wyjebał się sam.
No ale już nie dogonimy tego chyba.
O, i mnie jeszcze jebnął.
Koniec, po robocie.
Nie da rady.
Niebiescy z winem. No nie, no trzeba anulować.
No. <clears throat> Was też tam trzymali? Bo ja z początku ich trzymałem, żeby ten... co chwilę.
No na początku było trochę ciężko, powiem ci szczerze.
A oni was dogonili.
Ja pierdolę, ale to miota.
Potem był już luz. No nie, jeszcze przed metą mnie chyba dopadnie Kupson.
O.
A nie da to coś, jak się wypierdoli poza mapą, to da się jakoś zrestartować tego?
Że wystartuje.
Zmiana drogę wyjebała?
Tak dalej.
Jak chwilę poleżysz na brzuchu, to masz, potem się pojawi opcja reset to track, ale od razu nie.
Brawo, mamy remis.
Tak jest. I to zwycięski, my wyżej jesteśmy.
Myślę, że Spencer się dobrze spisał.
tak, ja pilnowałem tyłu.
<laughs>
Ale w sensie z mini czy sam?
Sam sobie jechałem, mówię, ale prowadzicie, to nie będę przeszkadzał.
A. Nie no, mógłbyś poprzeszkadzać, zwłaszcza im.
No to nie mogłem ich dogonić nawet.
<laughs> Kurwa, ty wiesz, że mini jest wolniejsze, nie?
Nie jest...
No to wiem.
Nie, ile jedzie mini na godzinę?
Nie patrzyłem nawet.
Teraz pojadę mini, to wam pokażę, jak się jedzie.
Koniec spierdol tego. No wiesz, że oni ci będą napierdalać, nie? Musisz kombinować.
No wiem.
O kurwa.
No kurwa, wyjebałem. Oj, Spencer dostanie strzała zaraz.
No właśnie tak, kurde. O!
Ale dostał, no dawaj go kurwa do wody.
<laughs> O! Ktoś mnie tu mocno poturbował. Spencer walczy!
Goni mnie jeden niebieski.
Do lasu! O kurwa, sorry.
Kurwa, mać. Auć!
<laughs>
Kurwa, wjechałem do ciebie. A może ja pojadę tam pomóc mu, co? Ciś nie dogonię.
O, jeden zaraz będzie mnie blokował. Za chwileczkę. Już mnie blokuje.
Halo?
Halo.
<laughs> Co tam pyta?
Kondi chciał mnie wyruchać.
<laughs>
Autem. Ale to jest krótka trasa, to już jest koniec zaraz.
No.
Kurwa. Oj, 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 poszedłem bokiem. No to jest krótka trasa.
Easy win.
Kurwa, tamte takie długie, a...
Ale poszedł.
No to tu jest kierowca, co mnie już trzymie w mini.
Czonek chyba.
Kupson.
O, mnie spinowało. Ja ale ci pomóc, Bury.
No ja se dojadę już.
No, już tak nie dojadę, no.
Już meta.
Za Spencerem! O kurwa.
Kupsonek nie sprawił mi żadnych problemów.
Idź, że mam jadę do lasu, kurwa.
<laughs>
A, to meta już jest.
On nas wyruchał!
To jest też jak muchaczy. Trzeba to wyprostować. Kurwa, ale jedzie. O!
Win!
Za krótka trasa była.
No, do mnie dopiero się wasze auto zbliżyło, jak drugi punkt zaliczyłem.
Kondi ustawił to pod siebie.
Tak, oczywiście to wszystko moja wina, jak zwykle. Teraz będzie decydująca, nie? A czy walczycie dalej, czy już jest gówno w dupie?
My w ogóle nie walczymy.
Ale toczycie wewnętrzny pojedynek. Poznajecie, kim jesteście.
Ja się walczę z tym, że nie wykurwić padem w ten monitor.
<laughs> A wiem, że pokusa jest już duża. <laughs> To słyszałem po Spensie.
O kurwa.
Spencer przynajmniej teraz doceni, że CS wcale nie jest taki zły.
No już to mnie wkurwia jeszcze bardziej trochę.
To co, koledzy, powtórka na starcie?
Teraz nie będzie... CS-a nie będzie narzekał.
Z kim ja teraz jadę?
Ze mną.
Owe kurwy. A w sumie.
Oj, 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 utknęliśmy.
Ups! A to weź ktoś wycofaj, a nie ciśnie ten gaz!
Nie.
Dobra, mini jedziecie same.
Kurwa.
Mini jadą same.
<laughs> Dobra.
No.
O kurwa!
Mini walczycie sami, bo my tam jesteśmy na starcie już.
Ojoj, puściliśmy dwóch niebieskich do przodu.
No dobra.
My jesteśmy na starcie.
Mi pit wywalił gonga.
<laughs> John Cena.
No kurwa, tam nie umiem jechać.
Kurwa. A ty masz włączone te zielone linie?
No mam.
Jakie zielone linie?
Nieważne.
No pokazują trasę.
Wy ty wy?
Co się stało, że nasze mini jest tak z tyłu?
Dostał gonga.
Pit mi sprzedał strzał. Ale już nadganiam.
To ty, Bury, jesteś miniaczem, tak?
Nie.
Ja.
A, okej.
<clears throat> Pit. Ja sobie tu jadę z tyłu.
O, czemu to mi tak zrobiło?
To jest dopiero pierwszy etap, ja już byłem pod koniec trasy teraz.
To prawda.
Kurde, nie mogę dojechać.
Kurwa, nie wiem teraz Kupsonek czy chronić, czy gonić na tego, ale tu jest Kondi chyba, więc...
Nie.
Sam nie wiem, ty.
To nie dogonisz go, jak nic nie zrobimy.
Chyba, że on sam coś zrobi.
Ile wy jeździcie tymi samochodami?
Oj, oj.
Spencer, gdzie jesteś?
Tam zwiedzam tyły.
A, to 140, 150,
Jak ja jadę tym miniaczem 140?
160, 170.
O, dobra.
Ja tu narobię zasłony dymnej, żeby się ciężej jechało.
Ale kurwa jebana.
O! <laughs>
Dobra, mini zatrzymane.
O, woda!
Zatrzymali swoje mini.
Woda, widzę cię, że mnie gonisz.
Dobra, mini zatrzymane, spokojnie.
O, sorry, Bury, sorry, sorry, nie puść!
Ale mnie zblokowałeś.
<laughs>
O, jest dupny.
Spencer, ty tam pojechać do przodu?
No.
Dogonisz go?
Nie wiem.
Próbuj. Tobie nadzieję.
Kurwa, 80 na godzinę jadę pod górkę.
Kurwa mać.
Nie dogoni, wyjebał się.
Tu ochraniam naszego, ale no już tak dupa. Nie tego dogonić będzie meta już.
Dobra.
O kurde, jak się prześlizgnął Bury, nice. I jeszcze ja w was teraz.
<laughs> Wyjebałeś się na dach.
<laughs> Oj, oj.
Ale Kamlot nie trafił.
Kurwa, ta Kenia jest ładniejsza niż w najnowszym WRC. Pąk.
Tak się spodziewałeś, co?
A co wy tam robicie na końcu?
<laughs>
Nie daj go.
Spencer, ty już po co jechałeś do mety, jak już on ci uciekł?
Ale jeszcze nie wjechali na metę.
Jeszcze nie wjechali.
No nie jeszcze.
Właśnie się zastanawiam, co oni tam odpierdalają.
Góry mnie męczy.
Jadę chyba tam zobaczyć, o co chodzi.
O, wyjebałeś swojego, gratulacje. <laughs>
Dobrze, Spencer, do mety, dobrze.
Leż tu!
<laughs> Wyjebał mnie, kurwa. I co teraz?
No
Ja się gnieździłem.
Pomocy.
jedźcie! Szybko jedźcie!
Ja ci kurde.
Pomóż, Kondi.
O, reset.
O kurwa, co wy robicie?
Kondi, pomóż. <laughs> No powalił mnie, kurwa. Zara, dzięki.
<laughs>
Tu rozjebaliście, tak go utrzymałem.
Łe, wjechałem, nie chciałem wjeżdżać.
No, więc wyjebało cię do tyłu?
No, myślałem, że się da.
I my.
Nice.
No i niestety, niebiescy już przerżnęli.
Teraz 4 punkty zdobędziemy. W sensie więcej.
Bo to co, to będzie power stage jakiś? Nic mi o tym nie wiadomo. Cieszy mnie, że się wszyscy dobrze bawią.
Spencer walczy sam ze sobą.
Nie no, ale końcówkę tam ładnie trzymał Pita, już się bałem, że jeszcze to kurwa przejebiemy.
No kurwa. No.
No jakby tam Kondiego nie było, no to
Bo... No bo Pit się tam droczył, droczył i nagle, ło kurwa, mamy problem.
<laughs> No obalił mnie, no. Silniejszy op.
To będzie krótkie pewnie, nie? A czy to są okrążenia, kurwa.
Na okrążenia można jechać w drugą stronę ogólnie, ale chyba, że jesteś miniaczem, to nie.
Też można.
Znaczy też możesz, no, w sumie czemu nie?
Dawaj bury. O, ten już zawrócił. Uważaj, niebieski. Nas zawraca. Znaczy was, nie nas.
A kurwa, tak było ambitnie, wspaniale. O Jezus Maria. A miałem taki plan.
Jaki?
Kurwa, sprytny.
<laughs>
<laughs>
Tylko jechać w drugą stronę?
Nie, nie, jestem miniaczem.
Nie.
A.
Wiesz, ja myślałem, że na początku mi mini wyjebie, to pojadę szerzej, ale... O.
Jedź, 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 jedź.
<laughs> Jadę, jadę.
Brawo.
O, to nie mój.
No, masz tam kogoś.
Kurde. Wydałem porobić.
Kurwa mać.
<laughs>
<laughs> To jest chyba najczęstszy zwrot, jaki pada podczas gry w tą grę.
No nie.
Co teraz? A? I co teraz?
Kurwa.
I co teraz? <laughs> No, to kurwa.
Czekam, aż mój coś zrobi.
Uważaj, jedzie pod prąd, pod prąd jedzie.
Jak tam mam? Okej.
Kurwa.
Nie wiem, po co ja ręcznego używam.
I'm stuck, kurwa, step bro.
<laughs> What are you doing, step?
Ja pierdolę.
Pomóc ci Kondi, ta?
No nie jest źle, na razie sobie tu jakoś radzę.
Kurwa, ktoś mnie tu popędził. No, teraz się nie ruszę. Dwóch ich jest przy mnie, nie? Jakby co.
O kurde.
A nie wiem, gdzie wy jesteście.
Ja przy Kondim.
Spencer?
No ja...
Raz to.
Kurwa, to się muszę cofnąć, bo co?
To jest małe okrążenie przecież, gdzie ty jesteś?
Jedź. A nim ja się cofnę.
O, mu za kurwie.
Dzięki.
Spoko.
Kurwa.
Aj!
Nie ma.
Ale tutaj też nie ma.
Ale się nie rusza.
Twardo stoję na nogach.
Jedź se, Bory, jedź se, Bory, gdzieś już.
A...
Ustał.
Kurwa. <laughs> Nie wie. O, siema!
Dobrze, przed nim jesteśmy.
<laughs>
<laughs> No
Co? A, kurwa.
Kurwa, mój kierowca padaczki dostał. Teraz tu, lewo, prawo, którędy pojedzie?
nie pojedzie.
Ale jest kurwa blokowany to. <laughs>
Ja też. O, wjechałem komuś. Dobra, jadę. Au.
No to chodź. Jadę na te kurwo, jebane.
Dawaj go. O, dzięki.
Siema.
Nie.
<laughs>
Cześć, Beda.
Jak mnie porobił. Ty, ale na milimetry mnie.
No na milimetry.
Cześć.
Było blisko.
Cześć, Beda.
Dokąd?
<laughs>
A on wjechał na metę już.
Ja już zdezintegrowałem, sorry.
Łe, kurwa. Zepsuł całą zabawę.
Ty, ale powiem ci, że to mini, beda,
No.
dobrze wentylowane.
Gdzie ten Beda?
A powiedz mi ten, wyświetlacze jeszcze działają?
Beda, co oni ci robią? Ty, jak to się stało, że jak nie spotkałem przez całe okrążenie?
No, widzę, że trochę jest wygięta deska, ale może jeszcze tam działają.
Kurwa, ja bym sobie musiał ustawić, żeby na boki widzieć, bo tak to jest kurwa tragedia.
No jak nie masz tego na tym, to.